Żeby sobie zrobić tequilę, to trzeba sobie posadzić taką agawę. To jest agawa błękitna. Jak ją posadzimy, to czekamy od siedmiu do dziesięciu lat. Dlatego, że ta roślina musi być duża. Dlaczego musi być duża? Dlatego, że nie produkuje się tequili z całej rośliny, a tylko z serca. To jest serce. Czyli to jest to, co tam jest, z czego wyrastają te liście. Serce, czyli corazon, także resztę agawy się obcina. Tutaj na tym banerku macie, o, tutaj jest narzędzie. Tym się obcina. Z liści można robić jakieś kosmetyki, natomiast de facto do produkcji tequili używa się tylko tych serc. I te serca powinny być tak duże, jak się da, dlatego że mniej więcej na oko bardzo, taka jest zależność, że z każdego kilograma serca wychodzi litr alkoholu. Tych serc trzeba w miarę dużo zebrać, bo w następnym kroku wsadza się te serca do pieca. I teraz tak, to jest opcja tradycyjna, której teraz już się nie stosuje. Tu się przyczepiało konia i ten koń latał tu dookoła i miażdżył te serca po prostu, tak? Żeby się zrobiła z tego taka papka. Teraz się używa tej zielonej maszyny. Tu już jest wybrane, no ale mniej więcej o taki chodzi serc. Tu się do tej papki dolewa wody i ona sobie tu fermentuje. I tutaj następuje cały proces destylacji. Soczek, który już no, zawiera w sobie jakiś tam alkohol, to się skrapla, to się, przepraszam, podgrzewa. Potem się to ochładza, to się skrapla i wychodzi z tego tequila. To jest, to nie jest tequila, co tu leci, to jest schładzacz. Także nie otwierajcie tam paszczy, bo, bo się napijecie zimnej wody. A tequila wylatuje, tutaj widzicie, jest taka rurka. Tu się możecie podstawić, także tu się podstawia coś. I się zbiera tę tequilę i potem, słuchajcie, wlewa się tu akurat do beczek dębowych. Pisze się datę, no i się czeka.